Siemano, z tej strony Shivan i zapraszam do kolejnej części Partyzantki. Tutaj zobaczycie coś, czego na ogół nie widać na randomach. To znaczy używania fizyki w praktyce. Jedzie sobie Hellcat. Hellcat jak to Hellcat, jedzie sobie, strzela. Załadowałem odłamki na wszelki wypadek, ale co tu widzimy? Można skoczyć. Nawet tego zwłoki ciągle <laughs> 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Hellcat ogarnął się dopiero przy 11 HP. Zabraliśmy mu jakieś 200-300 HP. Tak więc nie tylko amunicja, ale przy takim stanie rzeczy, że jesteśmy na dobicie i jedyne co można zrobić, to zabrać kogoś ze sobą, zróbmy to. To tyle ode mnie i do zobaczenia na polu walki.